Wiosna to dobry czas na remonty, szczególnie jeśli prace wykonywane są na zewnątrz budynków. Tarnobrzeska Spółdzielnia Mieszkaniowa w Tarnobrzegu wykorzystuje ten czas na poprawę estetyki swoich osiedli i komfortu życia ich mieszkańców. T S M cały czas realizuje tegoroczny plan remontowy. Część robót już została zakończona, inne trwają, między innymi te przy budynku A B C D, czyli Konfederacji Dzikowskiej dwanaście, czternaście, szesnaście i osiemnaście.
Aktualnie na osiedlu Dzików prowadzone są prace związane z wykonaniem podejść do klatek, podjazdów, remonty schodów. Przygotowujemy też ogródki pod nasadzenia. Będą to posadzone różnego rodzaju krzewy, drzewka. Przy budynku Konfederacji Dzikowskiej pięć również wykonujemy nowe podejścia do klatek wraz z remontem schodów. Wykonane zostały też podejścia do klatek i nowe schody w budynku Konfederacji Dzikowskiej siedem.
To nie jedyne prace, jakie prowadzone są na tym osiedlu.
Na budynku Konfederacji Dzikowskiej sześć i osiem aktualnie trwa wymiana rynien. Jest to związane z przygotowaniem dachów do malowania, które mamy zaplanowane na bieżący rok.
Na osiedlu Serbinów remonty prowadzone są między innymi przy ulicy Matejki. W budynku numer dwa remontowane są balkony. Z kolei w czwórce docieplane są ściany szczytowe, podobnie w bloku Kossaka osiem.
To, co było przy budynkach z blachy, wymieniamy na styropianowe i robimy elewację. Kończymy już w tej chwili malowanie klatek schodowych. Zostały wymalowane klatki schodowe w budynkach Sikorskiego dziewięć, Kwiatkowskiego piętnaście, przy Dąbrowskiej cztery. Jeszcze mamy zamiar tutaj wymieniać dojścia do klatek schodowych, łącznie z rewitalizacją ogródków przydomowych.
Dotyczy to budynków Orzeszkowej cztery i Prusa sześć. W ostatnim czasie takie prace były prowadzone przy budynku Prusa dwa, jednak jak się okazuje, nie wszyscy potrafią je uszanować.
Niektóre rośliny zostały podlane jakimś środkiem, preparatem, które, które po prostu zniszczyły nam te rośliny.
To są drzewa, trawy?
To są drzewa i trawa. No, ludzie niestety nie szanują naszych prac y, związanych z upiększaniem osiedla, y, związanych z wymianą y, drzew, krzewów, y, nad czym bardzo ubolewamy.
Tarnobrzeska Spółdzielnia Mieszkaniowa w Tarnobrzegu apeluje do mieszkańców o to, aby nie niszczyli mienia wspólnego i ogólnego.
Wszystkie prace, które wykonujemy, to przecież y, są wykonywane za pieniądze y, lokatorów i mieszkańców, więc należałoby poszanować swój, swój dobytek, tak zwany, znaczy swoje mienie. Dlatego bardzo prosimy, apelujemy o interwencję w razie jakichś takich dewastacji, demolki tych, tych ogródków czy innych urządzeń związanych z infrastrukturą osiedla.
Warto pamiętać o tym, że ci, którzy umyślnie bez wyraźnego powodu niszczą lub uszkadzają publiczne mienie, podlegają karze.